Mój G P S wskazuje, że obóz powinniśmy zobaczyć w tej chwili.
Kochani, widzicie?
O mamciu, cudowne miejsce!
Szczerze mówiąc, Fred, nie bardzo chciałam tu koczować, ale pewnie spodoba mi się Mały Łoś.
Oho, to nie jest obóz Mały Łoś.
To nie tu?
To obóz Wielki Łoś, bo Mały Łoś jest tam.
Obóz Mały Łoś.
O, zrobili solidny remont.
Chyba sobie żartujesz.
Wiele razy przyjeżdżałem tu jako obozowicz, a teraz będę wychowawcą. Mam okazję przekazać obozowe tradycje nowemu pokoleniu małych łośków.
Straszny śmietnik.
Styl rustykalny.
Kurczę, może wyglądać byle jak, dopóki nic tu nie straszy.
Stać! Zawróćcie! W tym obozie straszy!
Hej, koleś, masz jakiś problem?
On żyje! Zwiewajcie stąd, póki możecie! Lecę do Wielkiego Łosia!
Co się tutaj dzieje?
Licho wie, ale zaraz się dowiemy.
Której części zwrotu zwiewajcie stąd nie kumasz, stary? Może chociaż raz w życiu posłuchamy nawiedzonego wariata?
Chodźcie, cykory.
Takie powitanie nie jest w stylu małych łośków.
Precz stąd.
Gdzie wszystkich wcięło?
Słyszycie to?
Bajeczka, ale on tu był. Szalał Urządlony przez pszczołę.
Głos dochodzi stamtąd.
Więc w takim razie trzeba będzie odwołać drugi turnus.
To się wie, strażniku Knudsen. Zawiadomiłem już wszystkich rodziców. Mały Łoś będzie zamknięty przez całe lato.
Co? Nie możecie go zamknąć.
<laughs> Rany, wszędzie bym poznał tę apaszkę. Freddy Jones, chodź tu i przywitaj się jak mały łoś.
Wysoko w górach?
Głęboko dość?
Nad jeziora brzegiem?
Jest obóz Mały Łoś.
Mały Łoś, mały łoś, mały łoś! <laughs> O, bracie!
A, a, zawsze mnie rozkleja to obozowe powitanie.
Dlaczego zamykacie obóz?
I co się stało z hangarem?
Cóż, nie chcę was straszyć, ale mamy drobny kłopot ze świrem machającym siekierą.
Był tu drwalowy.
O nie, nie drwalowy!
A co to za gość?
Nie wiem, kurczę, i wcale nie chcę tego wiedzieć.
Drwalowy? Daj spokój, Bert. Chyba nie wierzysz w te obozowe bajeczki.
Przysięgam, Fred, widziałem go na własne oczy.
Heh, to pewnie kawał tych snobów z obozu Wielki Łoś.
Słyszałam o rywalizacji obozów, ale to już przesada.
Tak, trafiłaś w sedno, ślicznotko.
O, ja nic nie mówiłam.
To nie było o tobie.
O mnie?
Lepiej wracajcie prosto do domu. Zostawcie sprawę zawodowcom.
<laughs> Wpadłaś mu w oko!
Cicho bądź.